Dzień dobry. Dzień dobry. Ja teraz zniknę na parę, tydzień myślę. Zniknę z tych filmików, nie tam, że z Facebooka. Mam was poumawianych do końca roku na Skype i na razie to wystarczy. Później chcę też troszkę odpocząć. Sylwester i Nowy Rok. I dalej zobaczymy, pojawi się pewnie za tydzień weekend. Natomiast chciałbym was też tak, że tak powiem, zostawić z czymś. Czyli wróćmy do tego, czemu służą te filmiki, do dzielenia się wiedzą. A więc starajcie się obudzić w sobie powoli tą waszą potęgę, moc, siłę, boskość, jakkolwiek to nazwiemy, to na jedno wychodzi. Rzeczywistość jest fraktalna, czyli samopodobna, samopowtarzalna. To to, co mówiłem. Jesteśmy cząstką oderwaną od całości, bo tu wszystko tak jest. Cokolwiek stworzone jest na świecie, jest stworzone z czegoś, co było już wcześniej. Jest drobną kopią większej całości. Najlepszym tego przykładem jest liść zerwany z drzewa. Jeżeli zerwiecie z drzewa liść i przewrócicie go, jak to Prońka śpiewała, masłem na dół, <laughs> czyli na drugą stronę, to tam te wszystkie rozgałęzienia, te takie żyłki, jak to zobaczycie, to będzie idealne odzwierciedlenie drzewa, z którego ten liść pochodzi. Tak jest właśnie ze wszystkim. My tutaj, ludzie, mamy jeszcze jedną rzecz do zrobienia, bo okazuje się, że jak wszystko to wszystko, a więc świadomość też jest fraktalna. I jesteśmy teraz u progu tego, że możemy się od tej całości, czyli świadomości zbiorowej gatunku, oderwać. Zaraz wam wytłumaczę, jak to się obrazuje ładnie. Ta zbiorowa świadomość to jest wspólne, jak zobaczycie, hasło pole biomorficzne. W mechanice kwantowej to będziecie wiedzieli, to jest to.
Taki jakby wspólny umysł gatunku. Zobaczcie, pięknie to widać na ławicy płynących ryb. Cała ławica, ileś tam tysięcy ryb, skręca w jednej chwili. Podejmuje decyzję w jednym momencie wszystkie te ryby. Jakby miały jeden wspólny mózg, bo tak w istocie jest. Drugim takim przykładem, bardzo ładnym, są ptaki, które lecą kluczem. Jak pięknie pokładany jest ten klucz, jak one wszystkie wiedzą, kiedy skręcamy, gdzie skręcamy. My ludzie też tak mamy. Jedną wspólną świadomość gatunku. Z tym, że budzi się teraz nasza samoświadomość. Jest ten czas, kiedy każdy z nas może wyłonić siebie jako odrębność. Budzi się do tej wolności, do tej świadomości swojej własnej, od której, jak mówię, zaczynamy wszystko nowe. Więc przestajemy być już podobni do innych. Przestajemy słuchać tego, co nam każą, bo musimy robić, bo tak wypada, bo tak trzeba, należy i tak dalej. Nie. Zaczynamy budować świat swój, każdy swój. I zaczyna go budować od siebie. Nie od mówienia innym, jak mają żyć, co mają robić, tylko od znalezienia siebie i ustalenia sobie praw. W co chcę wierzyć? Chcę wierzyć w Boga? Będzie w moim świecie Bóg. Chcę pójść inną drogą, chcę ja być Bogiem. Będę w moim świecie Bogiem ja. O wszystkim decydujesz ty. Już nie normy społeczne, nawet nie prawa, przepisy, nic. Kompletnie to jest poza tobą. To jest Matrix. Ja nie mówię róbmy rewolucję, wyjdźmy na ulicę, czy jedźmy na czerwonym świetle przez skrzyżowanie. Nie to mam na myśli. Po prostu to nie ma już jakiegoś znaczenia dla was. Dla was najważniejsze teraz jest to, żeby swój system wartości stworzyć, swój własny. Od siebie zacząć. Co dla ciebie ważne jest? Najważniejszy jesteś ty. Ty jesteś najważniejszy. Czego chcesz? Jakie masz marzenia? Gdzie cię ciągnie? Co chciałbyś robić? Jakieś pasje niespełnione? Weź się za to. Zacznij powoli odchodzić od obowiązków. Nie mówię rzuć wszystko naraz. Ktoś ma małe dziecko, nie da się tak. Ale powoli zacznij od tego odchodzić, odchodź od konwenansu. Poza tym to też nie słuchajcie tego, co ja mówię dokładnie, bo to każdy z was zrobi po swojemu. Chodzi tylko o to, żeby znaleźć siebie.
A potem ty sam siebie już pociągniesz i nikt ci nie będzie mówił, co masz robić. Jak? Ja tylko tłumaczę wam, jak działa rzeczywistość. Ten kosmos jest mentalny, my jesteśmy unurzani w inteligentnej energii, która myśli i poznaje sama siebie i tworzy. I my jesteśmy jej częścią i zanurzeni w niej. I to jest wszystko, co jest naprawdę realne. Cała reszta jest iluzją, jak sen. Piękno, wspaniało. Bawmy się tym. Ale stwórzmy swój własny świat. I z tym właśnie chciałem was zostawić, żebyście pamiętali o tym, że teraz przez te dni, jak mnie tutaj nie będzie, naprawdę zaczynajcie wszystko od siebie, szukajcie siebie najgłębiej, jak tylko się da, bo to ja gdzieś tam w sercu z reguły jest bardzo głęboko schowane. I nie dojdziesz do tego tak na hura łapu capu. To trzeba się wyciszyć. To trzeba się odciąć od rzeczywistości, stanąć z boku. Nie mówię przestać żyć, przecież to nie o to chodzi. Mieć do tego duży dystans. To jest coś, co robić jeszcze każdy z was na ileś tam musi. Jeden musi pracować, drugi wychowywać dzieci, trzeci, tak jak ja, akurat ani to, ani to. Mam więcej czasu, żeby mówić do was na przykład. Ale też mam jakąś wiedzę, z którą przychodzę. Bardzo nalegam. Szukamy siebie. Rzeczywistość jest fraktalna. Więc my jesteśmy tym fraktalem absolutu. Jesteśmy identyczni jak wszystko. Jak Bóg, wszechwiedza, wszechbyt. Wszystko, cokolwiek wam przyjdzie do głowy. Jesteśmy fraktalną cząstką wszystkiego. Więc to wszystko jest w nas. Na tak małą lub dużą skalę, na jaką my pozwalamy, na jaką my już wiemy, jaką my dopuszczamy, jaką my ogarniamy. Im więcej my to ogarniamy, tym bardziej rośniemy. Nic nie jest mniejsze ani większe. To tylko tak obrazowo mówi się. Jesteśmy cząstką większej całości. Ona wcale nie jest większa. To jest kwestia tylko punktu widzenia. My, a cała reszta to to samo. To to samo. To jest kwestia tylko skali, której też może nie być. Przestańmy zwracać uwagę na skalę. Jest to to samo.
Powoli niech to dochodzi do naszej świadomości, żebyśmy nie wpadli w hura optymizm, żebyśmy też się nie pozabijali. Bo to też trzeba się nauczyć, obsługiwać samego siebie. Ale znajdźmy siebie. Każdy z was niech znajdzie siebie z tą wiarą, za którą naprawdę biorę odpowiedzialność za to, co wam mówię. Jesteście wszystkim, jesteście absolutem. Na tyle dużym, na ile sobie pozwalacie. I na tyle małym, na ile ogranicza was strach, niepewność, cokolwiek. To wasza sprawa. Każdy to robi w swoim tempie. I nikt nie jest gorszy ani lepszy. Każdy robi po prostu po swojemu. Tak, jak jemu jest zdrowo, żeby sobie krzywdy nie zrobił. To jest najważniejsze. I z tym właśnie chciałem was z tą świadomością fraktalną zostawić na jakiś czas, no najmniej tydzień. Wszystko, kochani. Ja tutaj gdzieś postaram się jeszcze, zresztą proszę, na YouTube, jeżeli wbijecie hasło Leszko 2012. Leszko 2012. Tam są piękne materiały. A propos właśnie też tej fraktalnej rzeczywistości, oglądajcie. Wszystko jest tłumaczone z napisami, ale to z reguły krótkie, kilkuminutowe filmiki. 8-, 2-minutowe, czasem kilkunasto, podzielone to na części. Tam jest bardzo ładnie też wyjaśniona święta geometria, która, jeżeli w Afryce są wioski, które budowane są według zasad świętej geometrii, dom, zabudowa, całość, to tam nie ma chorób, tam nie ma kataklizmów, tam darzy się, bo według świętej geometrii zasad budowane wioski przyciągają do siebie po prostu pozytywizm, szczęście, dobro, twórcze siły, a nie destrukcyjne. O, jeszcze jeden problem z muzyką. Wczoraj zrobiła się dość duża dyskusja a propos muzyki. Lepszej, gorszej, kto czego słucha. Bardzo dużo ludzi poleca teraz muzykę barokową. Tak. Kochani, pamiętajcie, że to też kwestia gustu. Każdy z nas ma swoje. Jak ma do tego podejście, takie, a nie inne, to od tego podejścia zależy najwięcej. Bo jeżeli będzie się bał muzyki barokowej, to i tam on zrobi krzywdę. A jeżeli pokocha, nie wiem, jaki szajs, to ten szajs będzie dla niego piękny. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że to i tak ma wspólny mianownik.
Tu akurat się znam, mama muzyczka. Ja pochodzę z takiej rodziny, że nie mogę nie znać się na muzyce. Więc, kochani, skala muzyczna wieki temu i tak została zmanipulowana. Na tej jednej skali muzycznej, choćby ona nawet była minorową skalą, jest oparta na tych samych dźwiękach. Skala muzyczna została zmanipulowana wieki temu, z 9-stopniowej ograniczona do 8. Obracamy się tak czy siak w dźwiękach skali, która nam nie służy. W jakiejkolwiek formie podana muzyka jest robiona według tej samej skali, tak czy siak. Te częstotliwości tej skali nie służą nam w niczym. To jest destrukcyjna skala. Reszta to już tylko forma, czy to jest podane jako heavy metal, czy jako muzyka barokowa. To jest ta sama skala, ten sam zapis nutowy. Identyko. I to zostało zmanipulowane, więc to tak czy siak nam nie służy. Nie służy. Kiedyś wytłumaczę wam solfeż. Prawdziwą skalę 9-stopniową. Samopowtarzalną. Dokładnie. Tam jest wszystko tak proste do przekształcenia. Tak logiczne. Nie da się tam niczego pomylić. Bo to jest czysta matematyka. Jak się pomyśli, to od razu nie pasuje, to widać. Ale to osobny odcinek zrobimy. Teraz wam życzę wszystkiego dobrego, odpoczywajcie. Po świętach jeszcze mamy tutaj ten okres noworoczny i pewnie się będziecie bawić i jakieś tam rodzinne spotkanie i tak dalej. A tu tam Witek przychodzi. Pamiętajcie, szukajcie siebie. Mocno szukajcie siebie, każdy na swój sposób. Jeden w ciszy, drugi w zabawie, nic nie jest złe. To wy wiecie, jak macie żyć, co wam sprawia frajdę i co was naprawdę rozwija. Nie musicie być mnichami, nie musicie jechać do Tybetu, żeby znaleźć siebie, bo i tak tam w Tybecie okaże się, że jechaliście tyle kilometrów, żeby znaleźć to, co było pod ręką. Zawsze i wszędzie. Jesteś tylko ty, a przestrzeń i tak nie istnieje. Nie uciekniesz od siebie, ani nie znajdziesz siebie nigdzie na zewnątrz, w świecie, gdzieś w jakimś tam miejscu. Ty jesteś w sobie. Życzę powodzenia i na ten nowy rok, kochani. Życzę, abyśmy się spotykali tutaj i kontynuowali te nasze poznanie, ten rozwój przez wiedzę, przez zdobywanie wiedzy o sobie. Będziemy tak to robić. Powolutku. Jest jeszcze dużo pracy przed nami, ale i tempo mamy niezłe.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Aby właśnie to był ten rok, w którym wszyscy obudzimy się, cała ludzkość na ziemi. To też jest efekt setnej małpy. Im nas będzie więcej, my się ockniemy, tym to wpłynie na resztę. Tak bez niczego im się dzieje, wytłumaczę wam. Następnym razem. Na czym polega efekt setnej małpy? Kiedy jakaś część małpy już coś umie, to ta następna część automatycznie zaczyna to potrafić. Tak z niczego. To jest właśnie pole biomorficzne, tak działa. Korzystamy jakby z jednej encyklopedii bazy danych. Proszę, kochani, żeby tego nie przedłużać. Dziękuję za to, że jesteście. Wchodzimy razem w nowy rok. Będziemy kontynuować nasz rozwój przez wiedzę i jedno krótkie, bo każdy niech ma jakieś tam życzenia, ja się pod nimi podpisuję. Kochani, do siego roku. Trzymajcie się. Kocham was wszystkich.